Ojcze, ojcze, chodź szybko, to Ishiki.
Czego chcesz? Nie mamy teraz czasu na rebelię Unuratu.
Jesteś Kabil? Uczu przysłał mnie po królewski...
Królewski Róg? Wezwanie przyszłości? Peh, popatrz tylko, jak mi się przez tę przyszłość wiedzie teraz. Idź już.
Sekta dowiedziała się, że to mój tata robi róg. Za karę zatruli nam uprawy. I mama się rozchorowała. Mój brat Kuali poszedł na targ po zioła, ale nie wrócił.
To okropne. Spróbuję znaleźć twojego brata i zdobyć zioła.
Dziękuję.
Słyszałaś, co stało się z Kualim?
Nie, co się stało?
Ludzie kukul...
Przepraszam.
O, Ishiki, jak mogę ci pomóc?
Szukam Kualiego, syna Kabila.
Ach, biedaczek Shimali. Jeden ze zbirów Kukulkana trzyma go w celi na targu. Czeka, aż Ahau przyjdzie go ukarać.
Dziękuję.
Zdrowia, Ishiki.
Cholerny złodzieju.
Złodziej ziół musi być bardzo niebezpieczny.
Dzisiaj kradzież, a jutro morderstwo.
Spory przeskok, nie uważasz?
Chcesz wiedzieć, co myślę? Trzeba zebrać te szczury do kupy i potopić co do jednego. Zwłaszcza Jumila. Jego ojciec jest w wężowej gwardii, ale on nie.
Mały złodziej powinien zostać ukarany.
No dalej, dawaj! Aj, pudło. Mało brakowało.
Dzień dobry.
Ej, jesteś Ishiki ze zewnątrz, prawda?
Tak, miło mi was poznać.
O, super! Jestem Jamil.
<laughs> W co wy się tu, chłopcy, bawicie?
To nie zabawa. Mój ojciec jest kapłanem Wężowej Gwardii. Wziąłem jego ceremonialny nóż, żeby pokazać kumplom i strażnik Shimali to zobaczył. Shimali wie, co ojciec by zrobił, gdyby się dowiedział, że wziąłem nóż, więc wrzucił go na górę i nie możemy go zdjąć.
Przekonajmy się, czy dam radę coś z tym zrobić.
Rany, naprawdę? Dziękuję. Dziękuję, Ishiki.
Nie ma za co.
Zaraz chwila. Dorośli zawsze nas stąd wyganiają, a ty nam pomogłaś. Czego chcesz?
Cii, to ja będę gadał. No to czego chcesz, Ishiki? Znaczy się, możemy ci się jakoś odwdzięczyć?
Próbuję pomóc Kualiemu.
Spóźniłaś się. Został skazany na śmierć. Nic z tym nie zrobimy.
A Chimali strażnik cię nienawidzi.
Shimali zacznie was gonić, gdy go sprowokujecie?
Czemu?
Bo jeśli opuści swój posterunek, będę mogła dostać się do Kualiego.
Tak, to mi się podoba. A, możesz powiedzieć Qualiemu, żeby spotkał się z nami w jaskini. Będzie wiedział, gdzie to jest. Tam będzie bezpieczny.
Dobrze.
Ruszajmy. Asto, Raimi za mną. Samin, pilnuj tyłów, a potem biegnij do jaskini. Odsuń się, Ishiki. Zaraz utorujemy ci drogę. Shimali, ty tchórzu! Skończysz jako niewolnik. Chodź, skosztuj mojego ostrza!
<laughs> Aha! Posmakuj też lamich placków.
Biegnij, biegnij!
Jeł, Chanstatan Apilikawicz. Proszę, to tylko zioła. Błagam, wszystko.
Twój brat opowiedział mi o twoich kłopotach.
Czekaj, kim ty jesteś?
Kimś, kto chce pomóc.
Nie chciałem, żeby do tego doszło. Próbowałem tylko pomóc swojej matce wrócić do zdrowia.
Gdzie są zioła? Daj mi je. Wyleczę twoją matkę. Idź już. Twoi przyjaciele czekają na ciebie przy jaskini.
Dziękuję. Trzymaj. Będę biegł tak szybko, jak tylko potrafię.
Mówiłem, że masz stąd iść.
Kuali jest bezpieczny. Mam zioła dla twojej żony.
Naprawdę? I przyszła się wyleczyć czy targować się o królewski róg?
Trzymaj. Powinno pomóc.
Dziękuję, Ishiki. Kabil, nie zachowuj się jak dupek. Daj jej ten róg.
Ech, proszę, z wyrazami szacunku dla przyszłego króla. Dziękuję za wszystko, co zrobiłaś.
Dziękuję.
Ej! Hecia Shikin!
Ostatnia rusza, pierwsza wraca. Jonah mówił o tobie prawdę.
Królewski róg, zgodnie z życzeniem.
Miałaś problem z Kabilem?
Miałeś rację co do jego żony. Jest bliska jego sercu.
Dziękuję ci, Laro.
Oczywiście. Uczu, co miało znaczyć ostatnia wyrusza, pierwsza wraca?
Ludzie, których wysłałem trzy dni temu po pozostałe dwie rzeczy, jeszcze nie wrócili.
Myślisz, że coś im się stało?
Najbardziej martwię się o Quentiego. Jest młody, lubi ryzyko.
Skacze do wody jeszcze zanim sprawdzi, jaka jest głęboka. Znam ten typ.
Johna.
Jonah ma rację. Taki właśnie jest Quenti.
Nie powinienem był wysyłać tam Quentiego.
Um, co to za miejsce?
Stary zbiornik. To tam ukryto przed sektą szczątki Manco.
Kim jest Manco?
Był farmerem, który wywiódł przodków Sairiego i Amaru z Cusco w bezpieczne miejsce. Znany jako rolnik wybawca. Musimy mieć jego amulet przed koronacją.
Czemu Manco został ukryty?
Uczniów Manco znano jako zakon rolnika wybawcy. To oni wywołali rebelię. Gdy sekta Kukulkana przejęła władzę po raz pierwszy, chciała ich wybić. Manco ukryto w tajemniczym miejscu. Z czasem szeregi zakonu stopniały, a pamięć o tym miejscu zniknęła.
Jak chcesz, to mogę poszukać Quentiego.
I tak zrobiłaś dla nas wiele. Zwrócenie rogu było gestem przyjaźni.
Żaden kłopot. Może Quenti pokaże mi urwiska, z których najlepiej się skacze.
Proszę, nie zachęcaj go. Wejście do zbiornika jest w jaskini nad białym drzewem. Idź szlakiem, doprowadzi cię na miejsce.
Uczu mówił, że wejście do zbiornika znajduje się w jaskini nad białym drzewem. Tam jest wejście.
Po powstrzymaniu zagrożenia ze strony zarazy wkrótce okazało się, że Lopez pojawił się i znikł. Niektórzy z nas zaczęli podejrzewać go o zdradę, inni zaś martwili się o jego bezpieczeństwo. Jedynym wyjściem było pozostanie w mieście. Z dwóch powodów. Będziemy gotowi, kiedy Lopez odzyska rozum i zwróci artefakt, a jeśli nie, stąd najłatwiej będzie prowadzić poszukiwania. Dogadaliśmy się z królem. Mieliśmy być jego gwardią, lekarzami i kapłanami. Coś jest nie tak. Obraz pielgrzymki z wielkiego miasta. To musi być Manko wyprowadzający przodków kapłanki z Cusco. Nikogo tu od wieków nie było. To musi być właściwe miejsce. Może to być figura króla rolnika. Być może sekta Kukulkana ukradła ją, by mieszkańcy Paititi się do niej nie modlili. A może otrzymała ją w ramach zapłaty za ochronę. Szczątki rolnika wybawcy przeniesiono w nieujawnione miejsce. Dotarły do nas doniesienia, że sekta kradnie przedmioty i artefakty, przetrzymuje je i w związku z tym żąda od ludzi uległości. Nie pozwolimy, by takie świętokradztwo spotkało Manko.
Miejsce spoczynku Manco. To wygląda podejrzanie. To wygląda jak procesja umarłych. Tutaj zakon ukrywa Manco przed sektą Kukulkana. O cholera, nie! A niech to! Tutaj ukazane są lalki pochówkowe, dzbany i tkaniny wkładane razem z umarłymi. To była nie tylko skrytka, zakon zamienił je w kryptę.
Ta dźwignia powinna podnieść poziom wody. Zakon zostawił członków, aby służyli jako strażnicy po zamknięciu zbiornika. Te wszystkie kości poświęcili się, by chronić to miejsce. Cześć, Manko. Dobra, gdzie jest ten amulet? Wszystko pełne. Więcej nie uniosę. Teraz muszę oddać go Uczu. Przez tę ścianę przechodzi światło. Pewnie kolejne odcięte przejście. Czyste srebro. O ile wiem, Manko był prostym rolnikiem. Naszyjnik musiano wykonać pośmiertnie na jego cześć.
O, Lara, Quenti niedawno wrócił. Wyczerpany, ale żywy. Dobrze, że i tobie nic nie jest.
Ten zbiornik to spore wyzwanie. Dobrze, że Quenti wrócił.
Ech, ale niestety bez amuletu wybawcy.
Mówisz o tym amulecie wybawcy?
Co? Laro, znalazłaś go. Nie do wiary.
Tutaj.
Bardzo ci dziękuję. Gdy Zan wróci z łukiem czempionów, uczcimy wszystkich zbieraczy, łącznie z tobą, jeśli dołączysz.
Będę tam.
Kabil? Ja.